Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zapraszamy dziś Państwa na mecz ligowy, czyli to, na czym polega piłka. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Piłkarskich emocji nam tu nie zabraknie.
No, myślę, że czeka nas tu 90 minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Zespół gości to prawdziwa maszyna do zdobywania bramek. Najlepsza w całej lidze. Gospodarzom ciężko tu będzie ich upilnować.
Goście w tym sezonie mają najlepszą ofensywę w lidze, dlatego zdziwię się, jeśli dziś nie zobaczymy przynajmniej kilku bramek.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie. Na papierze wygląda to na 1-5-3-2, Jacku. Jak to się przełoży na ich grę?
Zdecydowali się na ekstremalne zagęszczenie środka pola. To tędy będzie szła większość ataków zespołu. Z kolei rywale napotkają tutaj największe trudności. Wiele jednak będzie zależało również od bocznych obrońców ustawionych na wahadle. Mogą robić różnicę dynamicznymi wejściami po skrzydle.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Zagrają chyba tradycyjnym ustawieniem 1-4-4-2 z dwoma środkowymi i dwoma bocznymi pomocnikami.
Tak, a to oznacza dużą mobilność wszystkich formacji. Myślę, że szczególnie ważnym elementem ich gry będą akcje skrzydłami i wrzutki w pole karne. Taki pas transmisyjny, boczny obrońca, bok pomocy, wrzutka do napastnika. To wręcz fabryka niebezpiecznych akcji.
No, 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 ale trik. Tak nie bronimy. Uwaga, będzie okazja! I gol! Już w pierwszych minutach wpisuje się na listę strzelców.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę, a potem zawodnik świetnie się zastawił, osłonił piłkę, następnie umieścił ją w bramce. To było wykończenie prima sort.
No to mamy 1-0. Walka o piłkę twarda, ale zwycięska.
Gustafsson. Nadal prowadzi piłkę, nie rezygnuje z tego ataku. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesnego pressingu. Mamy uderzenie. Ależ to zatrzymał. Wspaniała parada. Głęboka ta centra z narożnika. Dobrze zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Ali. Stryger. Sergio Peña przy piłce. Dobrze się zastawia, utrzymuje się przy piłce. Świetnie zastawia się przed próbą zabrania piłki. Czy ktoś jest w stanie ją odebrać? Ładne dogranie na dobieg. Co zrobi w tej sytuacji? Gol, proszę Państwa, gol! Wyrównująca bramka zmienia nam sytuację w tym spotkaniu.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
Mamy remis 1-1. Peña. Ali. Stryger. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu.
Ale przymierzył! Wykonywanie rzutów wolnych to prawdziwa sztuka.
Powtórka dokładnie pokazuje kunszt strzelca i bezradność bramkarza. Piłka przeleciała nad murem i pięknym łukiem wpadła do siatki. Doskonale to sobie wymyślił zdobywca bramki.
Aktualny wynik to 2-1. Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry. Po 45 minutach goście prowadzą.
Ależ to jest ładny, otwarty mecz. Prawdziwa gratka dla kibiców. Nie ustrzegli się błędów w obronie i pozwolili rywalom strzelić bramkę, ale najlepsza ofensywa w lidze po raz kolejny popisała się skutecznością i dwukrotnie trafiła do siatki. Już zacieram ręce na drugą połowę, bo myślę, że zobaczymy jeszcze więcej ciekawych.
Piłka w grze. Uwaga, będzie okazja! Mamy uderzenie. Gol, proszę Państwa, gol! Wyrównująca bramka zmienia nam sytuację w tym... Ale przymierzył! Wykonywanie rzutów wolnych to prawdziwa sztuka.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Ali jest coraz bliżej pola karnego. Ach, mieli piłkę i wydawało się, że mieli też pomysł na akcję. No ale wyszło jak wyszło. Peña. Szansa na gola! Ależ teraz przerwał tę akcję po mistrzowsku. I piłka za linią końcową. Ale zaraz może być groźna wrzutka z rzutu rożnego. Ali. I bardzo dobrze teraz odczytał zamiary. Musi teraz bardzo uważać. Piłka za boiskiem. Będziemy mieli aut bramkowy. Gustafsson. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Próbuje uderzyć, uwaga! No i piłka drugi raz w siatce po jego uderzeniu! Ile radości dała mu ta bramka!
Możemy spojrzeć ponownie. Obrona dwoiła się i troiła, ale jak ktoś taki uprze się strzelić gola, to to zrobi. I już. Brawo!
Po wyrównującym golu mamy 2-2. Peña. Sergio Peña przy piłce. Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Peña. Przydałoby się teraz sprytnie rozerwać obronę. Chyba będzie gol! Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
Mecz ma się ku końcowi, a tymczasem udało im się wyjść na prowadzenie. Kończy się czas. To pewnie jedna z ostatnich okazji, by doprowadzić do remisu. Czasu niewiele, a różnica bardzo niewielka. Przegrywają na własnym boisku, więc na pewno nie odpuszczą do końca.
Poszli dzisiaj na wymianę ciosów i widać, że czują się poobijani. Ciekawe, czy mają w sobie jeszcze tę rezerwę, by powalczyć choćby o wyrównanie w końcówce. Strzelić dwie bramki i przegrać mecz to na pewno byłoby przykre.
Dogrywa piłkę w pole karne. Aj, była cudowna szansa na wyrównanie, ale zabrakło koncentracji. Chyba tak. Tak było blisko.
Odpłynęła im w siną dal, chyba ostatnia deska ratunku to była 100-procentowa szansa.
To tyle, proszę Państwa. Zespół gości zagrał dzisiaj skuteczniej. Odnosi zwycięstwo na obcym terenie.
Mieliśmy dzisiaj prawdziwą strzelaninę. Drużyny wyprowadzały cios za cios. Ostatecznie swą wyższość udowodniła drużyna z najlepszym bilansem strzelonych bramek, ale żeby wygrać w minimalnych rozmiarach, musiała mieć naprawdę dobrze nastawione celowniki. O ile z przodu wyglądała imponująco, to mają nad czym popracować w defensywie.
Mamy uderzenie. Gol, proszę Państwa, gol! Wyrównująca bramka zmienia nam sytuację w tym... Ale przymierzył! Wykonywanie rzutów wolnych to prawdziwa sztuka. Próbuje uderzyć, uwaga! No i piłka drugi raz w siatce po jego uderzeniu! Ile radości dała... Chyba będzie gol! Dogrywa piłkę w pole karne. Aj, była cudowna szansa na wyrównanie, ale zabrakło koncentracji, chyba tak. Tak by...